Andrzej Grabowski wyznał, że na początku emisji Świata według Kiepskich zmagał się z wieloma trudnościami. Przez lata narażony był na szyderstwa fanów, a także krytykę w środowisku aktorskim. Podczas rozmowy z W P kropka P L Andrzej Grabowski przyznał, że początek przygody ze Światem według Kiepskich okazał się wielkim koszmarem. Większość fanów także poza planem filmowym traktowała go jako Ferdynanda Kiepskiego. Andrzej Grabowski nie radził sobie z popularnością. Jak wspomina, na ulicy często zaczepiali go ludzie, wykrzykując, ty Ferdek, kurna, czono na browara. Drwiny i ogrom niemiłych incydentów po pewnym czasie zupełnie przybiły aktora. Nie radząc sobie z sytuacją, Grabowski wynajął firmę ochroniarską, która eskortowała go podczas podróży. Obecnie coraz rzadziej zdarza mi się słyszeć za plecami, ty, Ferdek, kurna, czono na browara, ale na początku emisji serialu to był standard. Niejednokrotnie musiałem pod eskortą ochrony uciekać przed publicznością łaknącą spotkania z Ferdkiem. Andrzej Grabowski po przyjęciu roli w Świecie według Kiepskich był również ostro krytykowany w środowisku aktorskim. Mimo wszystko po latach przyznaje, że serial był widzom potrzebny, skoro zdobył tak wielką popularność. Niestety część Polaków już na zawsze będzie postrzegać Andrzeja Grabowskiego jako bezrobotnego alkoholika, który chciałby zarobić, ale się nie narobić. Piętnastolatki postawił na nogi policjantów. Powodem była wiadomość, którą dziewczyna wysłała na jednym z portali społecznościowych. Dziecko już zakopane, od dzisiaj się nie znamy, takiej treści wiadomość otrzymała jedna z mieszkanek koła. Zaniepokojona kobieta zwróciła się do policjantów. Funkcjonariusze nie zbagatelizowali sprawy i podjęli wysiłek ustalenia nadawcy. Wiązało się to z zaangażowaniem w działania wielu mundurowych z różnych jednostek policji. Po kilkugodzinnej współpracy udało się namierzyć tę osobę. Inspiracja z TikToka. Po nawiązaniu kontaktu z użytkownikiem telefonu okazało się, że nikomu nic się nie stało i niczyje życie nie jest zagrożone. Był to wygłup piętnastolatki, jak się okazało, nastolatka nierozważny pomysł zaczerpnęła z aplikacji TikTok. Powiedziała, że od jakiegoś czasu zagraniczni tiktokerzy prześcigają się w filmikach, w których pokazują wysyłane do przypadkowo wybranych osób wiadomości o różnej treści i ekscytują się ich reakcjami. Piętnastolatka postanowiła skorzystać z tego pomysłu. Nie zdawała sobie jednak sprawy, że wymyślone hasło może wiązać się z tak poważnymi konsekwencjami. Dziewczyna będzie musiała tłumaczyć się przed sądem rodzinnym i nieletnich ze swojego wygłupu.
Internet to ogromna skarbnica wiedzy. Ważne, by uświadamiać dziecko, jak bezpiecznie korzystać z jego dobrodziejstw i uczulać na zagrożenia i niewłaściwe zachowania innych użytkowników. Pamiętajmy, że to przede wszystkim rola rodzica, by aktywnie uczestniczyć w życiu dziecka, również tym wirtualnym, przestrzega policja. Restauracja nie obsługuje policjantów i ich rodzin. Mimo to uniknie kary. Śmierć George'a Floyda sprawiła, że w Stanach Zjednoczonych na nowo wybuchła dyskusja na temat brutalności policji, zwłaszcza wobec osób o czarnym kolorze skóry. Mimo że rasizm został teoretycznie zniesiony w tym kraju w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym, praktyka pokazuje coś zupełnie innego, a Afroamerykanie często są traktowani jak obywatele drugiej kategorii. Protesty po śmierci Floyda miały miejsce także w Polsce i podobnie jak w Stanach Zjednoczonych nabrały antyrasistowskiego charakteru. Ich symbolem stało się zdjęcie dziesięcioletniej Bianki Nwulisy. Czarnoskóra dziewczynka brała udział w demonstracjach, trzymając transparent z hasłem Stop calling me Murzyn, przestańcie nazywać mnie Murzynką. Młoda aktywistka wkrótce potem trafiła na okładkę polskiej edycji magazynu Vogue.